Hamburg, Wandsbek. Boże Ciało, 30 maj 2024. Jesteśmy przy kościele świętego Józefa. Nie było dzisiaj procesji, bo jest nowy kościół. To jest historyczny cmentarz. W 1623 roku zostało tutaj, byli tutaj żołnierze Czarnieckiego. Właśnie tutaj stacjonowali na Wandsbeku, przychodząc na pomoc królowi Danii, dziadkowi króla Polski Augusta II Sasa. A przywieźli ze sobą, opalińscy zawsze wozili ze sobą ołtarz Matki Boskiej Królowej Polski. Skarb. Jest to obraz z orłem, przypominającym odrodzenie Królestwa Polskiego przez koronację polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. Królestwo Polskie zostało odnowione po 216 latach, 26 czerwca 1295 roku. Ten kościół to jest kościół protestancki, ale wcześniej był tutaj kościół Trójcy Świętej. Nie ma tego kościoła. Mamy tutaj groby słynnych osobistości, jak również groby Moltke, urodzony 11 marca 1907 roku, został zgilotynowany 23 stycznia 1945 roku Berlin-Plötzensee. Tam, gdzie został zgilotynowany nasz dziadek za podanie chleba francuskiemu więźniowi w Toruniu. Proces pokazowy miał 12 lutego 1943 roku.
Skazany na karę śmierci za podanie chleba. Wyrok wykonano 28 kwietnia 1943 roku, kiedy w Warszawie ukazała się Matka Boża. Matko Boża, która wiedziała, że szykują powstanie warszawskie. Eksodus 44. Tutaj w 1634 roku był Kościół Trójcy Świętej. A żołnierze Czarnieckiego byli tutaj 12 października 1658 roku. Po tym jak król Danii dał zgodę na budowę